To jest skroplony gaz, a konkretnie standardowa mieszanka propan-butan. Źródłem mojego gazu jest zwykłe sprężone powietrze. Tak, powietrze, bo w większości przypadków producenci stosują gaz L P G, gdyż jest to dla nich po prostu tańsza opcja. Co ciekawe, ta mieszanka jest w stanie osiągnąć nawet minus czterdzieści stopni Celsjusza w czasie rozprężania. Jest to możliwe głównie dzięki obecności propanu. Ma on temperaturę wrzenia minus czterdzieści trzy stopnie Celsjusza, a dla porównania butan ma tylko minus pół. Z tego wnioskuję, że ciecz pozostała w probówce to właśnie mniej lotny butan. Jak widać, szkło natychmiastowo ulega oszronieniu na skutek zamarzającej pary wodnej z powietrza. Jak dla mnie jest to fenomenalny efekt. Fenomenalny, ale też zabójczy, bo gdybyśmy próbowali w zimę odpalić palnik, to właśnie butan byłby skroplony na dnie. Dlatego też w przypadku ekstremalnych warunków kartridże i butle napełnia się nie mieszaniną, lecz czystym, lżejszym propanem, który nadal pozostałby gazem. A, no i tak, skroplony gaz nadal jest bardzo łatwopalny, chociaż zimny to piekielnie niebezpieczny.